Wiesz, myślę, że powinniśmy zrezygnować. W zamku nie jest bezpiecznie.
Eee, daj spokój! Zaprowadziłem porządek w lesie, a teraz zajmiemy się Danłym. Nie psuj zabawy, nic złego nam się nie stanie.
No, nie wiem.
Witajcie na kanale PoLeCaMy. Zapraszamy do oglądania.
Może to głupie, ale uważam, że gumisie nie pasują do zamku.
Jestem kimś więcej niż gumisiem! Zwalczam wszelkie zło i bronię wszystkiego, co jest dobre!
Dobre i głupie.
Hmm, ach, gdzie moi wspólnicy? Czy mam czekać całą noc?
Wracaj!
Ratunku, na pomoc!
Ja ci pomogę! Jak to tylko cię złapię, to pożałujesz! A masz! A masz!
Niech pani przestanie!
A masz!
Ratunku!
A masz!
Ratunku!
Łobuzie!
Trzeba mu pomóc! Karmazynowy mściciel śpieszy na ratunek!
Zaczekaj! Kabi! A! A! Moje plecy!
Ukradł mi pieniądze! Zabrał mi wszystko, co miałam! A!
Co się stało?
Co to za hałas?
Nie dadzą się wyspać!
Gdzie są straże?
Mam, szefie.
Co tak długo?
Ludzie, powinniście okazać wdzięczność mnie, karmazynowemu mścicielowi! Co się stało? Tami, lepiej zmykajmy! Tami!
O, o,
Jesteś ranny?
o, o, o.
O, tak mi przykro, że cię nie posłuchałem.
Gdzie się sendaliście? Nie wiecie, że już północ?
E, bawiliśmy się z Kabim w to i w tamto i nawet nie zauważyliśmy, że zrobiło się późno.
Słuchajcie, słuchajcie! W imieniu króla Gregora ogłaszam wszemi wobec, że karmazynowy mściciel stanowi wielkie zagrożenie publiczne. Za ujęcie tego przestępcy nagroda sto suwerenów. Tak postanowił nasz król.
Tami, dzięki, że mnie nie wydałeś.
O, o,
Nie wiem, jak to się stało, ale przecież miało być zupełnie inaczej. Mm, a w ogóle już mnie to nie bawi.
o, o, o,
Wiesz co, Tami? Wynagrodzę ci tę krzywdę. Naprawdę, już nigdy nie będę karmazynowym mścicielem. Przysięgam. Tylko poczuj się lepiej.
o,
Gotowe. Mam nadzieję, że on tak wygląda.
Najważniejsze, żeby ci się udało.
Na mój widok Erwillian wyzna całą prawdę.